Widzę go! Potrzebuję pomocy! Trzymaj się, Gekson!
Przykro mi, że musieliście przyjść mi pomóc. Teraz nikt nie broni naszej bazy i wtedy nocny ninja wygra. Ja wcale nie mam żadnego super gecko zmysłu.
Za to masz inne wspaniałe supermoce.
Jak kamuflaż czy super gecko chwyt. I one są tak samo wspaniałe jak ty.
Macie rację! Wielkie dzięki! Na śliskie śledzie! Przecież to super koci alarm w bazie!
Zdobył naszą flagę, ale jeszcze nie wygrał. Musi wrócić z flagą do swojej siedziby.
Gekośmigu utknął w miejscu, ale jeśli zdobędziemy inny pojazd, to możemy go jeszcze wyprzedzić.
A ja go zatrzymam! I to nie dzięki wymyślonemu zmysłowi, tylko dzięki własnym mocom. Czas być bohaterem!
Jak już zatknę tę flagę, to nie tylko ta szkoła, ale też siedziba pidżamersów będą moje już na zawsze. Ha? Spóźniliście się, pidżamersi! Dalej, ninja ludki! Ha! Zwycięstwo już jest moje! Ha, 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 ha!
Wygląda na to, że on jest zbyt szybki, Kotboy.
Nie ma już żadnego sposobu, żeby go zatrzymać.
Szkoda, że nie ma tutaj z wami waszego zielonego koleżki, żeby mógł ukłonić się najwspanialszemu nocnemu ninja! Ale zrobią to moje ninja ludki. Co się tu dzieje? Gdzie moja flaga? Aaa!
Nie spodziewałeś się, że mnie zobaczysz, nocny ninja?
Ale to jest niemożliwe! Byłeś w pułapce!
Moi przyjaciele mnie uwolnili i zrzucili w moim gecko kamuflażu na twój dach. A wtedy ja złapałem te dwie flagi. Zwykła bułka z masłem, nic trudnego. A teraz przepraszam, ale mamy flagę do zatknięcia na naszej bazie i grę do wygrania.
O! Hej, musimy się skupić i jakoś pomóc sobie nawzajem.
Okej, kieruj prosto! Nie prosto!
Chcecie być jeszcze bardziej niezdarni, pidżamersi? Bo chyba macie już dosyć!
Potrzebujemy lepszego planu!
Nie da się nic zrobić! Wyskoczmy!
Nawet wychodzenie z auta nam nie wychodzi.
<laughs> Co? Nie! Odczep się, zwariowana maszyno! Wow! Nie! Nie! Dostałem moją własną bronią! Wow!
Teraz ty też jesteś niezdarą, Romeo, więc będziesz musiał sprawić, że wszyscy będziemy normalni.
W życiu! Już wolę się ciągle potykać, pląsać jak szalony i mieć dwie lewe ręce. Ale nigdy nie zniszczę mojego wspaniałego wynalazku.
Ha, a to znaczy, że efekt trafienia laserem zniknął, kiedy go zniszczymy.
Nie o to mi chodziło! O!
Za późno, już się wygadałeś, Romeo.
O! A! Hej! Takie z was niezdary! Popatrzcie sobie, jak stąd uciekam! Tędy! Nie, czekaj! W lewo! Oj, rób to, co ci każę, niegrzeczna maszyno!
Romeo jest zbyt niezdarny, żeby odjechać. E! Tylko jak mamy go zatrzymać w takim stanie?
Już wiem! Kiedy ze wszystkich sił próbowaliśmy tacy nie być, wychodziło jeszcze gorzej. Rozbiliśmy kot auto.
Jasne.
Jasne.
Więc przestańmy z tym w końcu walczyć. Użyjmy tego potykania, pląsania i ślizgania się.
Jako takich niezdarnych mocy! Na szczwane jaszczurki! Ugh. Nie!
<laughs> Mam was!
Eee! Patrzcie! Zaraz stracimy naszą siedzibę!
Nie! Romeo dowiedział się o tej funkcji tylko dlatego, że używałam mojego tabletu.
Już dobrze, Sowello. Zajmijmy się lepiej tym.
Musimy coś zrobić i to już!
Ach, a ja dobrze wiem co. Sama mogę zająć się tą rakietą. Bez mojego tabletu.
Przecież nawet ty tak szybko nie latasz!
Oj, ależ latam. Czas być bohaterem!
Super Gecko siła!
Okej, Kotboy, trzymaj się jednej stopy, a kiedy krzyknę lecę, to Gekson łap tę drugą. Okej, czas na naddźwiękową Sowellę. Gotowi? To... Lecę!
Aaaa!
Super sowie skrzydła!
Świetnie, Sowello!
<laughs> Zamierzam rządzić całym światem, zarówno z ziemi, jak i z powietrza! Robocie, daj mi to coś!
Jeszcze minuta.
Oddawaj to!
Prawie skończyłem ten poziom.
Kotboy, miej teraz oko na Romea i robota, a ja w tym czasie podlecę z Geksonem do tablicy Pidżamisji i go tam zrzucę.
Jasne, ja zdezaktywuję rakietę dzięki Super Gecko kamuflażowi.
Eee!
Tylko minuta.
Okej, tylko wyłącz dźwięk!
Super Gecko kamuflaż! Posłuchaj, to wcale nie jest takie proste.
To bez znaczenia. Muszę dogonić Sowellę i się z nią pogodzić. O,
O! Mój pterodaktyl!
A! O! A! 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 O! Na moje kocie wąsiska! A! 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 O, o nie! Kontroler!
Ha! Teraz mogę odzyskać mojego pterodaktyla i przy okazji złapać pewnego latającego koteczka.
A! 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 O! A! O! A!
Trzymaj się, Kotboy, pomożemy! Sowello! Sowello!
Pomocy! A!
Kotboy, co tu robisz?
Utknąłem! Wziąłem pterodaktyla, żeby cię dogonić i spytać, czy jeszcze mnie lubisz, ale Romeo znów ma nad nim kontrolę.
Oczywiście, że cię wciąż lubię. Oj, to wszystko moja wina. Trzeba było pogodzić się od razu.
Eee, fuj, kogo to interesuje?
O! Ech.
O, czyżby wielki i bardzo zły robot zatrzymał małego, biednego kiciusia? <laughs> A teraz ich zwiąż!
Ech. Spokojnie, moc błyskawicy was uratuje.
Ale błyskawica przecież nie istnieje! To postać z komiksu!
Błyskawiczny wykop i kraksa! O! O.
Jak miło, że wpadłaś! Czas wrzucić cię tam, gdzie twoje miejsce, robocie!
Nie! Wypuść mnie! A! O nie! Co za bezużyteczny trik. O! Mm.
Sowello, wszystko gra?
Tak, przepraszam. Czemu próbowałam udawać błyskawicę? Jestem Sowella. Teraz Romeo zabierze najcenniejsze książki w mieście.
Już je zabrałem! I już niedługo będą w nich tylko moje zdjęcia!
Szybko, biegnijmy za nim, dogonimy go w kotaucie.
Okej, i tym razem użyję moich własnych sowich mocy. Czas być bohaterem!
Ale po co jej ta książka o błyskawicy?
Sowi wzrok! Okej, mały ptaszek powiedział, że jesteś tam. Hmm.
Kotauto, za krzak!
Niezłe wyczucie czasu. Masz, teraz idź między te drzewa i ją rozciągnij blisko ziemi. Jeśli mamy zatrzymać Romea, to najpierw musimy zająć się tym jego robotem.
Co dalej, Sowello?
A teraz wspaniała Sowella użyje swoich własnych wyjątkowych mocy. Najpierw super sowie skrzydła! A teraz sowi wzrok!
Juhu! Patrz, Romeo! Nie masz jeszcze mojej ulubionej książki.
Co? Łapią robocie!
Musisz się trochę bardziej postarać.
A teraz hop, hop, hop! Biegnij za mną!
Hej, Romeo! A może mógłbym skakać ponad budynkami?
Dobry pomysł! Skacz, koteczku, skacz!
Super Gecko siła!
He?
Hej, a może obroty?
Obroty? Fajnie! Juhu! Co?
Romeo, ale tańczyć na pewno nie będę. <laughs> Salta też mi świetnie wychodzą.
Miejski rynku, czas się pobawić!
Okej, wycelowałem w Romea.
Hej, co każesz mi zrobić teraz, Romeo?
Niech pomyślę. Och tak! Nie! Nie ja! To nie może być prawda!
Nikt nie lubi być kontrolowanym, Romeo. Ale jeśli zabierasz coś, co nie jest twoje, to musisz to oddać.
Jak śmiecie kontrolować mnie?
Wy też nie lubicie, kiedy nocny złoczyńca narzeka?
To ja kontroluję was! Jestem geniuszem!
No jasne. A teraz możesz pomóc nam oddać te wszystkie piloty i części od kontrolerów.
I nie zapomnijmy o jego największym super multikontrolerze.
Hej, to są części naszego kontrolera. Dzięki, Romeo. I dziękuję wam za wymyślenie fantastycznego planu.
A my dziękujemy tobie, że byłeś super liderem. W końcu.
Romeo chyba ma już dosyć. Możemy oddać resztę kontrolerów i satelitę również. To mało fajne kogoś kontrolować, nawet złoczyńcę.
Tak.
Uuu! Oj, to ostatni raz, kiedy na to pozwoliłem, pidżak ludzki! Ja tutaj wrócę!
Uff. Mój gecko śmig! Okej, teraz jestem naprawdę zły!
Czekaj, mam inny pomysł, który może zadziałać.
O, a co to za okropny zapach?
Ten pleśniowy ser z całą pewnością wykurzy Romea z muzeum.
Mam taką nadzieję. Ja ledwo mogę stać obok tego sera.
Nie wytrzymam powietrza!
Romeo już wyszedł!
Gekson, zaczekaj!
Teraz cię złapałem, Romeo!
Co? A ja mam inne zdanie. Dzisiejsza prognoza pogody zapowiada...
Fu! Niuchodmuchowe działka zapachowe!
Gekson, nic ci nie jest?
A teraz czas na super ekstra mega fetor!
Gekson, każdy problem ma kilka rozwiązań. Bieganie za Romeem nic ci nie da.
Tak, musimy trzymać Romea na zewnątrz muzeum, żeby nie wszedł do środka i nie skończył tego perfidnego pudełka.
Na to już za późno, wy pidża fujki! Perfidne pudełko już jest skończone! Tadam!
O-o! Pomóż nam, Kotboy!
Duszę się! Pomocy!
Nie!
Koniec przerwy! Czas ruszyć w nowe miejsce.
Nie mogę biec za nocnym ninją i ratować Sowellę i Geksona. Wykiwał mnie! Sowella miała rację. Złość tu nie pomaga. Szczególnie złość na własnych przyjaciół. Czas być bohaterem. I to na spokojnie jak mistrz Fang. Ups, nie tędy. <laughs>
Pomóż! O, na tańczące traszki! Wow! Pomóż nam w końcu!
Prosimy, Kotboy!
Dalej!
Kotboy!
Uwolnij nas już!
No dobrze, czas przyspieszyć. Super kotoprędkość! Kotboy uspokaja się i wykonuje plan ratowania swoich przyjaciół.
Uważaj!
Już w porządku, Kotboy wrócił. Jest spokojny i opanowany, tak jak mistrz Fang. Super kotoprędkość! Ostatni przystanek dla pasażerów.
Ło, to była super jazda!
Dzięki za ratunek.
Bardzo proszę i przepraszam, że się na was wcześniej złościłem. To było bardzo niegrzeczne.
W porządku.
Wrócił prawdziwy Kotboy.
Dziękuję i wpadłem na pomysł. Może jeśli nocny ninja i jego ninja ludki się zezłoszczą, to też się pomylą. Dalej, pidżamersi!
Gekson!
Coś mi się wydaje, że w tym całym byciu silnym to my jesteśmy lepsi.
Spokojnie, Gekson, załatwimy to.
Nie, dam radę! Chcesz kogoś silnego do poćwiczenia, nocny ninjo? Szykuj się na mnie!
Oj, błagam. Pokonam cię jednym palcem. I to tym. Super ninja ludki, brać go!
Uaa! Uaa!
Gekson!
Biegniemy!
Ech, ech.
O, patrzcie, mamy nowy sprzęt do ćwiczeń.
Wow! Zostaw się mnie!
Wspaniale, ninja ludki! Jesteście coraz silniejsze.
Ua, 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 ua,
Wkrótce będziecie mogły pokonać każdego na świecie. Oczywiście poza mną.
ua.
Gekson!
Nic ci nie jest?
Nie, ale wszystko nam popsułem, a chciałem pokazać wam, że jestem silny.
Przecież my to wiemy.
Teraz nigdy nie odzyskamy tego sprzętu sportowego. Powinienem pozwolić wam pomóc. Teraz super ninja ludki są tak silne, że nikt ich nie zatrzyma.
Szczególnie wszystkich naraz.
<gasps> Właśnie! Ninja ludki są silniejsze, gdy walczą razem. Ale my również. Czas być bohaterem! A ja mam już plan.
Rozejrzałam się tak, jak mówił Gekson i znalazłam tę starą skakankę. A ty?
Zepsuty rower, to wszystko.
Mam przekutą piłkę plażową. Chodźmy! Ten ninja bus wygląda naprawdę super. A co jeśli nie dam rady?
Uratujemy cię, Gekson! O! A! Ech! A!
Już dobrze, Gekson, jestem!
Ho! Ha!
A! Na kocie kłębki utknąłem! Pomocy!
Gekson, musisz nam pomóc!
Na żarłoczne żaby! Jestem wam potrzebny?
Tak robią przyjaciele!
Przyjaciele sobie pomagają. I to właśnie dla mnie robicie.
Tak!
Dlatego teraz ja zrobię dla was to samo. Czas być bohaterem!
Aha.
Geko śmigowy atak ogona!
Tak!
O! Super Geko siła!
Co ty wyprawiasz, wredna jaszczurko?
O, o, mój geko śmig!
Skoro nie mogę mieć ninja busa, to załatwię sobie jeden z pidżamersowych pojazdów. I będzie ninja czarny i ninja niebieski.
Kotboy Sowella, pomóżcie mi!
Już lecę, Gekson!
Na, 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 na.
Aha! W końcu wolna! A, a, ha!
Hej, nocny ninjo! Troje współpracujących pidżamersów pokona ciebie i ninja ludki. Pidżamersi już! Super, to prędkość!
Na śliskie śledzie! Co tu się...
Gekson!
Ha! Widzę, że zieloniasty poznał smak mojego zamrażacza. Nikt nie wejdzie do mojej nowej kryjówki. I już nikt nigdy nie odbierze mi księżycowej figurki, ponieważ jest moja! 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 Moja!
Mm. Ha! Wcale się nią nie nacieszysz. Słuchaj, Luno, wygrałaś. Figurka jest twoja. Idziemy.
Wiedziałam, że w końcu się opamiętacie.
Co z Geksonem?
Uwolnimy go i odzyskamy też moją figurkę. Musisz zbiec schodami pożarowymi, a potem wrócić na górę klatką schodową i wyjść tymi drzwiami.
Oby to zadziałało.
Leć, Kotboy, teraz!
To już koniec, Luno!
Kotboy!
<laughs> Wiecie co? Chyba zieloniastego i koteczka też umieszczę w mojej kryjówce. Będą ślicznymi figurkami. Co teraz? Sowello bez kolegów. Może ty też chcesz zostać u mnie jakimś meblem?
Czas być bohaterem, chyba. Okej, teraz naprawdę ci ją daję. Dar, e, księżycowa figurka jest twoja. Tylko wypuść Geksona i Kotboya.
Naprawdę mi ją podarujesz? Tak na... na zawsze?
Tak, masz ją na zawsze. A teraz puścisz moich przyjaciół?
Hmm... Nie!
Nie? Ale...
Co? Zapomniałaś, że jestem zła? A teraz uzupełnię moją kolekcję pidżamerso figurek!
Sowello!
Super sowi wiatr!
Ha? Aaaa!
Widzę Lunę!
La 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 la.
Hej, Kotboy, użyj szponu Sowellotu, żeby złapać mikrofon.
Szpon? E, jak mam...
Tam, użyj tego!
La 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 la! Ej!
Tak! Aaa!
Ha! O, jest cały? La, la, la. Ech, wy pidża śledzie, zepsuliście mi mój złoty mikrofon! To wszystko wasza wina!
Zepsuty? A, a, to przeze mnie. Teraz nikt nie obejrzy Jadena Houstona.
Nie słuchaj jej. Ona w ogóle nie powinna zabierać tego mikrofonu.
Tak, ale nie powinnaś mi pozwolić latać sowelotem i nie powinienem brać niczego, co mi dawaliście. Przykro mi, że zaczęliście rywalizować o bilet.
Zmuszaliśmy cię, żebyś wybrał między nami. Wybacz, Sowello.
A ty mnie. Nie chcę iść, jeśli nie możesz.
Wszystko dobrze. Najważniejsze jest to, żeby odzyskać ten złoty mikrofon. Czas być bohaterem! Nawet jeśli jest zepsuty, to mikrofon wcale nie jest twój, Luno. Oddawaj go!
<laughs> Nawet jeśli się zepsuł, to wciąż jest złoty i błyszczy. Jest mój! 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 <laughs>
Sowello, kiedy my zajmiemy się ćmami, ty odbierz Lunie złoty mikrofon.
Popatrzcie, tućmy! Na pewno mnie nie złapiecie! Super Gecko kamuflaż!
Moja kolej. Superko to prędkość! Sowello, łap złoty mikrofon!
Wszystko będzie dobrze, Sowello. Złapaliśmy cię.
Kotboy, Gekson? Przepraszam. Chciałam pokazać wam, że umiem grać w nogę.
Ale przecież my o tym wiemy, Sowello.
I byłabyś jeszcze lepsza, gdybyś podawała.
Masz rację. To gra drużynowa, a my jesteśmy drużyną. Czas być bohaterem! O!
Musimy jakoś wydostać Sowellę z tej piłki.
Eee, trzeba ją przebić. Może jakimś naprawdę dużym, spiczastym czymś.
Może masz ten, który stoi przed muzeum? Gekson, poturlaj piłkę. Kotboy, idź przodem i nim kieruj.
Gdzie są te nieznośne pidża śledzie?
Y, tędy, y, trochę w lewo. Uważaj! Na lampę!
Ha! Ha, ha! Luno piłko, wracaj do mnie!
Nie!
Hej, dlaczego zwolniliśmy?
To Luna i jej... E, Lunomagnes jest zbyt silny!
O, już wiem, musimy współpracować. Gekson, użyj gekosiły. Kotboy, użyj kota prędkości, a ja użyję super sowiego wiatru.
Tak! Wspaniale, pidżamersi!
Bezużyteczny grab!
A teraz przebijmy tę Luno piłkę! Super Gecko siła!
Lepiej poturlajmy ją najszybciej jak się da!
Jasne!
Co wy wyprawiacie? Nie, nie, nie! Tak! <laughs>
Lepiej odsuń się od naszej siedziby, Luno!
Kiedy tylko drzwi się otworzą, to wejdę do środka, a wy zostaniecie. Cofnij się, albo dostanie się błyskawicy!
Sio, sio!
Wspaniale, ćmy!
Kotboy, Sowella! Ćma zablokowała drzwi, nie zamknął się. Brońcie wejścia, aż je zamknę.
Aha!
Nie pójdzie ci tak łatwo, Luno! Super sowi wiatr!
Haha! Mam tu wasz cenny komiks, pidża śledzie, więc jeśli nie chcecie, by coś mu się stało, to lepiej zostawcie mnie w spokoju.
Ach, nie, dobra! Ha?
A! Ale kto lata tym czymś?
To ja!
Świetnie, Gekson!
Kotboy, pomóż Sowelli, ja zajmę się Luną.
Sio, sio!
A! Sami tego chcieliście, pidża kluski! Pożegnajcie się ze swoim komiksem!
Nie! Super kotoskok! Ha, ha! A, a, a!
O nie! Jesteś zbyt ciężki! Nie utrzymam cię!
Dzięki, Gekson!
Nie ma sprawy.
Miałeś szczęście, ale teraz zostawiliście drzwi szeroko otwarte. Znowu was mam, pidża kluski! <laughs>
Zapomniałaś o czymś?
A, a! A! Wypuść mnie, ty przebiegły ślizgaczu!
Nie mogę, dopóki nie zamknę tego wlotu do naszej siedziby. Teraz mogę cię wypuścić.
Tak!
Kwiatki? Nie mamy żadnych.
To nie problem! Super koto prędkość!
Nie ważcie się wytykać mnie palcem. Miałyście robić to, co wam każę. Jak? Łapcie ich!
Dobra, pidżamersi, przyszedł czas zabrać motyle do domu. Delikatnie.
Cześć, motylki! Chcecie lecieć razem ze mną? Polećmy tędy!
Patrzcie na moje kolory, motylki. Chodźcie, chętnie wam pokażę.
Co? To właśnie lubicie? Tak, Milusio?
Dokładnie tak, Luno. I ja też zamierzam tak robić. Bardzo was przepraszam za wcześniej, motylki, ale przyniosłem wam tyle kwiatów, ile znalazłem. Macie, lećcie proszę z nami. Świetnie! Wspaniale, motylki. Dziękuję.
A? A! Co? Mój luno magnes się zaciął? Ach! Stop! Motyle! Nie lećcie z nimi! Ćmy? Gdzie jesteście, ćmy? Na co wy czekacie, ćmajdy? Łapcie ich! Rozkazałam wam! Bezużyteczne robale!
O, hejdźmy! Też z nami lecicie?
Bardzo byśmy chcieli.
Tak, obiecuję, że będę dla was miły.
Nie, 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 nie! Teraz już nikt mi nie będzie pomagał! To takie niesprawiedliwe!
Hej, normalnie prawie zrobiło mi się jej żal.